Tutaj właśnie na tle tego lasu, na tle nieba, na samej górze stoi baba kamienna z towarzyszem, tak zwana morowa pani. Przez ten płotek, mam nadzieję, że nie podłączony, nie. Musimy przeskoczyć. To może ja pierwszy.
Mogiłki. Reportaż Aleksandry Sadokierskiej.
Tutaj badania prowadziliśmy w 2021 roku w ramach projektu Mogiłki Pogranicza. I to był jedno z głównych takich momentów przełomowych w sumie w badaniach nad cmentarzyskami. W którym miejscu w przeszłości one się znajdowały i kto został tam pochowany. I takim pierwszym strzałem wśród tam paru innych stanowisk były Knyszewicze z powodu tej kamiennej baby, do której idziemy. Kolejny typowy płotek. Jest ścieżka zwierzęca. Tu zwierzęta zapewne wydeptało. Może też i turyści, bo miejsce jest trochę odwiedzane, ale nie tak często. No jednak jesteśmy całkowicie na uboczu wszystkiego. To widać było po tej drodze, którą tutaj dotarliśmy. Na początku asfalt, potem asfalt zmienił się na bruk, a bruk zmienił się na piasek. A teraz już mamy pod sobą tylko miękką, lekko wilgotną darnię. Tutaj koło tej brzozy, tutaj wzgórza, tutaj doliny. Wszystko teraz ogarnięte mgłą. Czuć, że to jest wyżej, prawda? Proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że idzie tędy kondukt żałobny, który właśnie ze wsi wychodzi tą drogą, którą my przyjechaliśmy. Mija tutaj te wzgórze i zapewne gdzieś w tym miejscu wspina się na samo cmentarzysko. O, pierwsza stela widoczna. Tutaj następna. Pajęczyn trochę. Tu mieliśmy wykop archeologiczny. Chodziło dokładnie o geomagnetykę. Jest to taka metoda polegająca na tym, że chodzi się z urządzeniem, gradientometrem, który mierzy lokalny magnetyzm. I wszystko, co jest wkopane, ma troszeczkę inny magnetyzm od tego, co naturalnie się utworzyło. I w ten sposób szukaliśmy anomalii. I te anomalie musieliśmy później sprawdzić właśnie wykopami archeologicznymi, żeby wiedzieć, czy są czymś więcej. I były grobami, całymi układami grobów. O, jesteśmy już na samej górze. Widok stąd jest piękny, prawda? A, to chyba pan Kuklik jeździ. On zazwyczaj, jak ja tu się pojawiam, to gdzieś wyjeżdża tym traktorem z daleka. Mieszka tutaj tuż przy tej drodze.
Stoimy tutaj nie sami. Przed nami znajduje się krzyż, który wygląda jak człowiek. Ramiona rozpięte na boki i góra krzyża tutaj troszeczkę łamana, ale też składająca się w taki trójkąt, gdzie ostrze trójkąta to jest jego szyją, a powiedzmy góra głowy to jest podstawą tych boków. Jest nazywany tutaj babą kamienną albo też i morową panią. Jest taka legenda, która po całej Rusi Białej obiega w ogóle o cmentarzyskach tutaj ze stelami, mogiłkach, opowiadająca o tym, że jest to osoba, która skamieniała w czasie swojego ślubu. Chłopiec i była dziewczyna. Zakochali się w sobie, ale niekoniecznie spodobało to się rodzicom dziewczyny. Ale oni pomimo tego związali się i chcieli podjąć ślub. Jadąc właśnie z domu do świątyni, po drodze zastąpiła im drogę matka. Powiedziała, obyś skamieniała i do ślubu nie dojechała. I było tak, że kondukt nie przejął się za bardzo klątwą, ruszył dalej. I wtedy dla panny młodej upadła chusteczka. I ta chusteczka upadała 3 razy w opowieści. Ale za trzecim razem, jak ją podniosła, to zamieniła się w krzyż kamienny. Wielka żałość nastała w całym wsi, wśród pana młodego też, i z płaczem zanieśli panią młodę na pobliskie wzgórze, gdzie posadowili ją na szczycie. Legenda ma troszeczkę racji i troszeczkę nieracji, bo takie formy antropomorficznych krzyży u nas występują na Podlasiu. Słynne są neple, w Mielniku na cmentarzu też stoi krzyż z twarzą. Jest taka też stela z pieniek koło ogródka. I ten krzyż należy do tej grupy. On de facto jest krzyżem, czyli po prostu stoimy teraz mniej więcej na grobie zmarłego. Wykonany jest z innego kamienia, to nie jest taki typowy kamień narzutowy. To, co mamy, proszę zauważyć, te fragmenty małych kamieni w środku, porośnięte właśnie jest na niebiesko-zielono, dlatego że to jest forma jakiegoś wapniowca, muszelki, z tego co pamiętam. O, tutaj. Widzi pani? Tutaj taka biała. To są miliony lat. Stamtąd zostało w jakiś sposób przetransportowane tutaj, na Podlasie, i wykonano z niej krzyż dla zmarłego. Więc pokazuje to, że ta osoba tutaj pochowana, a raczej jej rodzina, miała finanse na to, żeby taki krzyż sprowadzić, ukształtować i wnieść i postawić w tym miejscu. I on nie stoi tutaj sam, bo obok niego stoi mniejszy, podobny. Ten krzyż ma taką dziwną formę, ale do tego może opowiem później, bo to jest troszeczkę sprawka nas, archeologów i mieszkańców Knyszewicz. Ale zauważmy jego takie formalne rzeczy. Też podstawa rozszerzona jak suknia stojącej postaci w formie takiego trójkąta. Góra już mniejsza, zarysowana lekko forma krzyża tutaj, ale widać, że ta ręka była troszeczkę inna. Ale materiał ten w stosunku do tego jest identyczny.
A tutaj w okolicy, jak spojrzymy, inne nagrobki są w postaci takich kamieni naniesione tutaj przez lodowiec. Mówimy głazy narzutowe często. I z nich wykonywano też nagrobki. Taki kamień łupano i ustawiano na samym grobie. Zapewne na tej stronie płaskiej umieszczano mały znak krzyża, który na niektórych jeszcze stelach się zachowuje. W tym przypadku tego nie mamy. Oprócz samego stojącego kamienia były kamienie, które kładziono na samym grobie. Taki bruk kamienny, który tutaj może jest i zachowany, ale niestety widzę, że jest porośnięty mocno darnią. Ale tutaj go czuję. O, proszę bardzo. Żebym nie był gołosłowny, pod samą darnią, pod mchem znajduje się kamień. Pomimo paru wystających kamieni, my wiemy z badań tych nieinwazyjnych, że tych kamieni jest tu więcej. Po prostu cmentarz, kiedy przestał być już użytkowany przez ludzi, powolutku zaczyna się podnosić. Darni i trawa pochłania kamienie, przykrywając nagrobki, ale też i ludzi, którzy tutaj są pochowani. Znikają w naszym krajobrazie i tylko właśnie te krzyże dzisiaj znamionują to, że tu jest cmentarz. Cmentarz jest związany ze wsią, którą tutaj widzimy za nami, rozpostartą między drzewami i mgłami. Wieś powstała w XVII-XVIII wieku. Założona najprawdopodobniej przez osadników ze wschodu, z rejonu Grodna. I ci ludzie na co dzień zajmowali się takimi posługami na rzecz puszczy. Stara szlachta ruskiego pochodzenia, Knysz albo Knyszewicze, bo ich było parę klanów, które tutaj się osiedliło. Wyobraźmy sobie, jak ten teren mógł wtedy wyglądać. XVII wiek, Wielka Puszcza ściągnie się od Augustowa aż po Białowieżę. Można nie przejść, nie wychodząc z lasu. To wszystko, co widzimy, było przykryte zapewne lasem i ta miejscowość była taką wyspą. Do najbliższej wtedy świątyni było albo pół dnia, albo dzień drogi. Więc jeżeli umiera nam najbliższy, to musimy go pochować całkiem szybko. Ląduje na naszym cmentarzu. I nasz cmentarz to jest właśnie ten cmentarz, na którym się teraz znajdujemy. To jest cmentarz mieszkańców, którzy tutaj mieszkali. Knyszewicki cmentarz, XVII wiek. Dzieli nas ile? 700 metrów od zabudowań? Ten krajobraz, ten, który oni sobie stworzyli wtedy, wsi, obok cmentarz na wzgórzu, tak żeby z cmentarza można było obejrzeć, gdzie są nasi potomkowie, a my ze wsi możemy obejrzeć, gdzie są nasi przodkowie. Cały czas jesteśmy w jednej przestrzeni i siebie widzimy. Tylko nie pod samą babą, tylko przy tym złamanym krzyżu, tuż obok. Odkopaliśmy szczątki 8 osób. Osoba zmarła położona na wznak, czasami w trumnie, czasami tylko w samym całunie. Ręce złożone na podbrzuszu, czasami prawa ręka na sercu. Duża część zmarłych, bo też w innych wykopach znaleźliśmy tam około 10-12 pochówków. Też bardzo duży odsetek dzieci.
To było piątka, szóstka dzieci. Co do tego, z jakich czasów? Tutaj pomógł nam staropolski obyczaj obola zmarłych. Oból zmarłych to była taka mała moneta, coś wielkości naszego dzisiejszego grosza, wykonana często z srebra lub miedzi, w zależności od czasów, która była składana zmarłemu w ręce, w usta, po to, żeby spełnić niejako dwa zadania. Pierwszym zadaniem było to, żeby ten zmarły ostatnie grzechy, które mu zostały po śmierci, mógł wykupić tą drobną monetą, żeby bez problemu przejść do nieba. Ale drugą to, żeby on jak najszybciej tam przeszedł i żeby nie został tym właśnie zmarłym niespokojnym, zmarłym, który może mieć jeszcze jakieś sprawy do załatwienia u nas i chciałby się o coś upomnieć, albo jeszcze by chciał kogoś ze sobą zabrać, czyli byłby tym upiorem. Bo to, że jak my dzisiaj przy tradycji początku listopada, kiedy idziemy na groby naszych zmarłych i opłakujemy ich, stawiamy im znicze, wspominamy o nich, to za bardzo nie tak wyglądało w nowożytności. Wtedy było takie coś takiego horror mortis. Bano się śmierci. Bano się ludzi, którzy umarli niespokojnie. Na przykład zakazywano matkom opłakiwać za długo dzieci, żeby one spokojnie przeszły na drugą stronę, żeby matka ich nie trzymała. Bo bano się właśnie upiorów. I to było bardzo rozpowszechnione i na Podlasiu, i w Polsce, i na Litwie. Na pewno zwróciła Pani uwagę na to, że ten kamień na górze jest całkowicie biały, a ten na dole jest porośnięty mchem i jest troszeczkę szary, a pośrodku nich znajduje się taka spoina. Kiedy pierwszy raz byli tutaj archeolodzy w 1974 roku, wykonując pierwszą taką dokumentację archeologiczną, z tamtego kierunku, tutaj przed nami, wykonano zdjęcie. I na tym zdjęciu widoczne były krzyż, baba kamienna nasza, obok drugi cały towarzyszący krzyż i ta stela przed nami. Kiedy ja tutaj przybyłem w 2019 pierwszy raz, to już było tak, że ten krzyż po lewej stronie był złamany. Brakowało jego głowicy. Podobno w wsi jest taka historia, że ktoś kiedyś chciał poszukać złota, które zostało tutaj gdzieś ukryte. Na co może wskazywać też i ten dołek tutaj za nami. I w trakcie kopania krzyż został złamany, a złota nie odnaleziono, a nieszczęście też i spotkało tych ludzi. Kiedy założyliśmy tutaj wykop, tuż po zdjęciu darni odnaleźliśmy taki nieforemny fragment kamienia. Jeden z naszych tutaj kolegów stwierdził, że słuchajcie, ale to jest podobny kamień. Mówimy, rzeczywiście. Przyłożył go w tym miejscu i to jest po prostu fragment połówki, której nie ma. Później wraz z mieszkańcami Knyszewicz, panem Stanisławem Nicewiczem oraz jego teściem doprowadziliśmy do tego, żeby ten krzyż na nowo połączyć za zgodą konserwatora zabytków. Ale jak widzimy, w tym miejscu trzeciej części jeszcze brakuje. Nie odnaleźliśmy jej w wykopie. Może gdzieś ona tutaj jest pogrzebana. Bardzo mnie też porusza, że Pierwsi archeolodzy zobaczyli całość. Ja zobaczyłem rzecz złamaną, a razem z mieszkańcami odtworzyliśmy to na nowo. To, że trzeciej części brakuje, to też pokazuje nam, że praca nasza nie jest skończona. To jest tak, że custos temporis, custos to jest strażnik po łacinie, a temporis czasu. Czyli to jest człowiek, który strzeże czasu, ale to nie jest taki zegarmistrz, który patrzy, jaka godzina jest, tylko to był człowiek, który odpowiadał za tradycję. No i nie bez przyczyny w muzealnictwie najwyższą rangą, jaką można osiągnąć, jest kustosz, strażnik. No i cóż, znowu mamy barierę przed sobą. No tutaj będzie.
Cześć, tylko ja się nie przywitam, bo ja tnę ten. Także ja brudny. Do domu chyba pójdziemy. Bo mnie tutaj można zwiedzać i na podwórku różne rzeczy. Hubert widział. Bo duch jest ten słynny już w okolicy. Jak widać. To się nazywa czuczoło. Tak przynajmniej nasz tutaj język prosty określa tego typu stwory. Jedni mówią, że to dobry duch, drudzy mówią, że to zły. Ja mówię, że to jest dobry, wesoły duszek. Wita wszystkich na wjeździe do Knyszewicz. Z lampą ładną, udającą płomień ognia. Na łańcuchu jest lampa, która ma ponad 200 diod, sterowane to jest komputerkiem małym. No i tutaj wnęka była rozświetlana w środku, ale niestety dostałem zgłoszenia od takich trochę pijących osób, że trzeźwieją. Jak to w nocy na czujnik ruchu się rozświetlało, no to niestety musiałem zlikwidować rozświetlanie wewnętrzne. Zostało tylko tu w tej lampce te płomień już nie straszy. Te mogiłki, historia była opowiadana przez starsze osoby, no nie zawsze zgodna jedna z drugą, bo to raz cmentarz choleryczny, raz mogiłki, niechrzczone dzieci. Rozwiał to Hubert, który tutaj przyjechał z archeologami. Cmentarz z XVII wieku, takich jakich jest dużo tutaj przy wsiach. W sąsiedniej wsi Słoi, w Szczęsnowiczach, no i te, które badał Hubert wraz ze swoją ekipą. Po przyjściu z Prus nowych przepisów uregulowały to, że no już nie można tutaj grzebać ludzi. Trzeba grzebać w miejscach ogrodzonych, blisko miejsca kultu.
Wtedy właśnie zaborcy przykręcili śrubę. Zakazali chowania się w takich miejscach, które oni nie mogli kontrolować ze względów epidemicznych, ale też i ze względów podatkowych. Bo poborca podatkowy, taki Prusak czy Rosjanin później przyjeżdżał na wsi, ma w spisie, że osoba jest. Ale osoba już nie żyje od 2 lat, bo została pochowana na cmentarzu tutaj, więc to też było powodem zaprzestania funkcjonowania mogiłek.
Korzenie są z Knyszewicz mojej żony, czyli teść. I nawet jak ten jeden szkielet został zabrany, no to Joanna, tak jak usłyszała, niewysoki, krępy, silny człowiek, bez różnych schorzeń na kościach, czyli dobrze odżywiany, to sobie pomyślała, że to mógłby być jakiś przodek, bo teściu jest taki właśnie krępy, dobrze odżywiony, wysportowany, codziennie robi dużo przysiadów, nie ma schorzeń żadnych kostnych, ponieważ mnie tutaj gania i męczy na podwórku. W Knyszewiczach Jaroszewicze są dosyć długo i to wiele rodzin jest. I może to jedna z tych osób tam jest pochowana właśnie. To zapraszamy do domu na herbatę.
Właśnie mi się woda zagotowała na herbatkę albo kawkę. Macie ochotę?
O, z miłą chęcią, z miłą chęcią.
Tak? Z miłą chęcią. Czy wymarzliście, tak?
No troszkę tak, no to jednak pogoda jest jesienna.
Bo tam chodziliście po górce, jak się domyślam, bo widziałem napis samochód tam chyba akurat ratowałem swój podwórek z błota.
Powinno się ciastkami poczęstować. Ja niestety nie zdążyłam zrobić ciastek, bo my wróciliśmy z Białegostoku, ale mam chleb, mam kozi ser, mam miód. Także to będzie taki zastępstwo. Własnej roboty na zakwasie. <laughs> A wracając do tych mogiłek jeszcze, to będą jakieś dodatkowe badania.
Chcielibyśmy poszukać potomków. Takie mamy hipotezę, że patrząc po ich nazwiskach, przecież też i twoje nazwisko, które tu występuje też w źródłach i w XVIII, potem w XIX wieku się powtarza i w XX, jakichś twoich tutaj przodków też odnajdziemy.
Tym bardziej, że mój pradziadek był właśnie z Knyszewicz, a z Harkawicz, prababcia.
To z dwóch miejsc, gdzie robiliśmy badania, więc jak najbardziej. Możemy po mitochondrialnym DNA starać się na przykład zobaczyć, ile czasu minęło od osoby do osoby, ile pokoleń.
Tato byłby idealny.
I on się bez problemów zgodzi, bo ja z nim o tym rozmawiałem.
No tylko to jeszcze chwilę potrzebuję, bo musimy zdobyć finanse. No to jedne z najbardziej trudnych i finansożernych badań, bo to są DNA. Tutaj działamy na poziomie już prawie że atomowym, żeby się dowiedzieć, otworzyć ten łańcuch, który jest zerwany de facto w tym momencie.
I namnożyć to jak zakwas, który jest w chlebie tym swojskim.
Tak, to jest na tej samej zasadzie.
W pewnym sensie.
Czyli będzie z tego jakiś chleb.
Będzie z tego chleb, na pewno.
Teraz jak wygląda ludzka śmierć? No to jest człowiek, nagle mówimy, człowieka nie ma. Człowiek zniknął i gdzieś pojawia się na tym cmentarzu daleko. Wtedy to po prostu się przeniósł, zmienił mieszkanie. Wyszedł z domu, ten koniec gdzieś jest, ale my nie zostaniemy wyłączeni w ogóle z społeczności. Dalej będziemy w Knyszewiczach, tylko że nie będziemy w domu, będziemy na cmentarzu. Dlatego było ostukiwanie na przykład trumną próg 3 razy, żeby on opuścił dom i przeniósł się po prostu do drugiego domu, który cały czas nam towarzyszy w tym jednym zamkniętym krajobrazie.
Jesteśmy przywiązani do jednej ziemi tak naprawdę.
Tak, jesteśmy przywiązani do jednej ziemi, my nią żyjemy. Ona nas karmi jak te drożdże. Wyrastamy z ziemi jednej, tworzy naszą kulturę i my tutaj dalej piękniejemy z czasem.
Wiecie, ale naprawdę już muszę iść do chleba. To jest bardzo ważny czas. Dosłownie co do minuty.
Tak, ten rozrost.
Już pół godziny po czasie jestem. Zakwas 15 lat już u mnie jest. Rośnie. 18 godziny. Właściwie to już ciasto chlebowe, nie zakwas.
Był to reportaż Aleksandry Sadokierskiej Mogiłki. W audycji wystąpili Hubert Lepionka z Muzeum Podlaskiego w Białymstoku oraz Joanna i Stanisław Nicewiczowie, mieszkańcy wsi Knyszewicze.